Kilku tygodniach wspaniałego futbolu faza rozgrywek grupowych dobiega końca. Przed nami ostatnie spotkanie. Będzie gorąco.
Ależ fantastyczna atmosfera na stadionie. Wszyscy czekamy na wspaniałe widowisko.
Dziś zobaczymy, jak Sevilla gra przeciwko Napoli. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Doskonale. Vietto! Piłka nie znajdzie drogi do bramki, strzał zablokowany. I za moment gracze Sewilli rzut rożnego. Przerwana akcja, spalony. Tonelli. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Mertens. No, z tego miejsca można strzelać. Prostopadle, udanie. Mertens! Gol! Tak jest! Wspaniała postawa zawodników. Widać też tę radość kibiców na trybunach.
Z tej odległości nie można się pomylić. Bramkarz był bezradny.
Pierwszy gol w 8. minucie spotkania. Vasquez. Nzonzi. Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala. No, nic z tego nie będzie. Drużyna przeciwna odebrała piłkę. Niestety, stracił piłkę. No, już blisko pole karne. No, szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki. Kiyotake. Dobrze, wygrał to starcie. Wymieniają piłkę między sobą. Mertens. Robi się niebezpiecznie. Ach, było blisko, niestety nie wyszło. Drużyna przeciwna przy piłce. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Ma wsparcie kolegów w tej akcji. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane, nie ma głupich strat. Gulam. Dobre podanie na wolne pole. Allan! Fantastyczna parada. I będą rozpoczynali z rzutu rożnego. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Kiyotake. Allan. Już blisko pola karnego. Mertens. Insigne! Świetnie interweniuje. Out dla Sewilli.
Nzonzi. Tremolina. No, kto przejmie tę piłkę? Blisko pole karne, może strzelać. Insigne! Aj, niestety, nie trafił. Pechowo, minimalnie chybił. Blisko już do bramki. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Kiyotake. Co za precyzja, świetnie podcięta piłka. Kranewiter. No, piłkę odebrał i stracił. Dobra pozycja do oddania strzału. Może Valdifiori. Świetnie, brawa dla bramkarza. No, piłka opuściła boisko, będziemy mieli rzut rożny. Z tego podania może być bramka. No, może być groźnie. Allan. Stracili, ale odzyskali piłkę. Niestety, stracił piłkę. Blisko pole karne. No, po stracie znowu są w posiadaniu piłki. Insigne. Allan. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Nie ma gwizdka, sędzia nie przerywa gry.
Faul zauważył, ale uznał, że przywilej korzyści będzie bardziej zgodny z duchem gry.
No szkoda, nie udało się opanować piłki. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Vasquez. Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. Pierwsze 45 minut za nami. Rezultat 1-0.
Trener dokonuje zmiany. Może ten zawodnik wniesie trochę ożywienia i pociągnie grę zespołu. Mamy szósty dzień rozgrywek. Powoli zbliżamy się do końca zmagań w fazie grupowej turnieju. Pozostało im jeszcze 45 minut gry i sędzia wznawia mecz.
Mogliśmy oglądać wiele ciekawych zagrań w tej grupie. Myślę, że w tej połowie zobaczymy jeszcze kilka.
Valdifiori. No, z tego miejsca można strzelać. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Dobra interwencja obrony. Gwizdek, akcja przerwana i teraz sędzia ukarał gracza żółtą kartką. Przechwyt, ale nie opanował. Trener uznał, że konieczne będą zmiany w składzie.
Jeden z zawodników za chwilę pojawi się na boisku.
Robi się niebezpiecznie. Kranewiter. To może być wyrównująca bramka. Ależ wspaniale. Będzie rzut rożny dla Sewilli. Przejęli piłkę. O, bardzo dobre dośrodkowanie, ale to z tej pozycji może uderzyć. Niestety, wciąż przegrywają.
Zmarnowana okazja na wyrównanie.
Allan. I po odbiorze strata piłki. Dobrze, wzdłuż linii bocznej. Dobrze, udane czyste odebranie piłki. Do końca meczu jeszcze pół godziny. Vitolo. Za mało miał tam miejsca, żeby uwolnić się od krycia i w efekcie mamy out. Gulam. Allan. Przechwyt, ale nie opanował. Jorginho. Blisko pole karne, może strzelać.
No, tu był naprawdę niewielki spalony. Sędzia jednak dobrze go wyłapał. Niewiele to jednak zmienia, bo sytuacji bramkowej z tego by raczej nie było.
Mariano. I po odbiorze strata piłki. Allan. No już blisko pole karne. Milik świetnie interweniuje. Nie może być inaczej. Rzut rożny. Do końca meczu pozostaje jeszcze 20 minut. Jest szansa! Jorginho! Chciał chyba trafić tym strzałem jakiegoś kibica na trybunach. Mariano. Blisko już do bramki. Vasquez! No, brawo dla bramkarza, nie wypuścił piłki z rąk. Ma wsparcie, jak to rozegra? Pole karne, obrońca przejmuje przytomnie. No, może być groźnie. Rami. Aut na wysokości pola karnego, może być groźnie. Piłka poza boiskiem. Bramkarz za chwilę rozpocznie grę od własnej bramki. Iborra. Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił. Centra w pole karne. Będzie niebezpiecznie. Nzonzi! Tak, jest gol! Mamy remis! To już w zasadzie końcówka meczu. Czy coś jeszcze może się zmienić? Jest 1-1. Remis. Vitolo! Jest gol! Tak jest! No na to właśnie czekaliśmy! Na to czekali kibice!
Obejmują prowadzenie i chyba go już nie zdążą stracić. Do końcowego gwizdka zostało już naprawdę niewiele czasu.
Oglądamy właśnie powtórkę pięknego gola strzelonego pod koniec meczu. Muszą teraz jeszcze tylko wytrzymać parę chwil.
Ciekawe, czy im się uda. Trener nie może usiedzieć w miejscu i pokrzykuje do zawodników.
Ależ końcówka tego spotkania. Kibice szaleją.
Gorączka na trybunach, emocje. Wygląda na to, że rzeczywiście...
Sędzia przerywa grę. Czy będzie kartka? Tremolina.
Dośrodkowanie. Dobrze piąstkuje, daleko, do przodu. Mertens. Jedna z ostatnich akcji. Pytanie, czy uda im się zdobyć wyrównującą bramkę? 2-1 to rezultat dzisiejszej konfrontacji.